Człowiek i systemy. Subtelna gra systemów. Współczesne technologie i algorytmy działają dyskretnie i finezyjnie. Komfort i uprzejmość, którymi nas otaczają, czasem stają się miękką zasłoną skrywającą cele marketingowe. Nie będąc tego świadomym, człowiek zaczyna brać narzucone impulsy za własne pragnienia. Warto pamiętać, że każda relacja jest wymianą. System daje wygodę, a człowiek oddaje uwagę. Nie ma w tym nic złego, dopóki zasady gry są przejrzyste. Świadomość zaczyna się od umiejętności dostrzegania tych mechanizmów i zachowania prawa do własnego, wolnego wyboru. Źródło zdrowia.